Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Ja nazywam się Maciej Chojara, a Ty znajdujesz się na kanale Gastro Libre, w którym zastanawiamy się, jak zwiększać sprzedaż i zarabiać więcej w gastronomii. I w dzisiejszym odcinku skupimy się na McDonaldzie, ponieważ ostatnio złożyłem mu wizytę i myślę, że jest to miejscem, od którego gastronomia może się uczyć i może sobie masę rzeczy zaimplementować i wdrożyć u siebie, po to, żeby właśnie zarabiać więcej. Ja robię sobie akurat tak, że co jakiś czas odwiedzam jakiś lokal i sprawdzam, czy barmani albo obsługa proponuje coś więcej, ponieważ uważam, że właśnie to podnoszenie sprzedaży to jest jeden z większych problemów gastronomii. Jak to namawiał Wayne Gretzky, który był słynnym hokeistą, każdy strzał, którego nie oddajesz, jest spudłowany. I tak samo trochę jest z gastronomią, która nie pyta właśnie o jakąś dodatkową rzecz, o podwójną porcję alkoholu, o kawę do ciastka, o ciastko do kawy. Takich przykładów jest masa i moją misją jest walka z tym. I moja sytuacja w Macu wyglądała w ten sposób, że jechałem gdzieś tam sobie w trasę i akurat nagrałem odcinek na Shorts, żeby sprawdzić sobie, czy faktycznie jest ta, ten upselling. I niestety było tak, że nikt mi nie zaproponował niczego więcej, ale to jak gdyby dojdziemy sobie do tego, dlaczego tak się wydarzyło. A teraz zapraszam Cię na czołówkę i jedziemy sobie z odcinkiem o McDonaldzie, o tym, czego możemy się od niego, z czego możemy się nauczyć od Maca i zaimplementować u siebie. Także zapraszam na czołówkę. Dobra, na początku musimy sobie przede wszystkim uświadomić to, że McDonald's to jest skala, jest to gigantyczna firma i jej grupą docelową są tak naprawdę wszystkie osoby, które chcą dostać swoje jedzenie szybko, w takiej samej jakości. Dlatego lokalizacje to są wszystkie miejsca, gdzie jest duża przepustowość ludzi. Każdy zna Maca i wie, że dostanie tam to samo, dostanie to szybko, no i nie będzie tam żadnych fuck-upów, więc to jak gdyby to, na co stawiają, to jest szybkość i powtarzalność. Czy działa? No, wystarczy, że ruszysz się gdziekolwiek i na pewno zauważysz Maca, więc działa na pewno, a my teraz przejdziemy sobie do tego, co mają na pewno, czyli do systemu podnoszenia sprzedaży. I ja wiem, że w tym nagraniu, które wrzucałem, akurat zdarzyło się tak, że nikt mi nie zaproponował niczego więcej, ale w momencie, w którym dojechałem do okienka, zauważyłem gościa, który był bez plakietki i była z nim jakaś tam pani kierownik. I od razu wtedy zrozumiałem, że była tam po prostu osoba na treningu. I jeżeli jesteś na treningu i on się uczy tego systemu, to był skoncentrowany na jednej rzeczy, I odnośnie koncentracji to musisz wiedzieć, że multitasking to jest pojęcie, które już jak gdyby nie funkcjonuje. Jest masa badań, które potwierdziły, że jest się dużo bardziej skutecznym, jeżeli skupiamy się na jednej rzeczy i tak naprawdę potrafimy koncentrować się tylko na jednej rzeczy w, jednej cza- w jednym czasie. Jeżeli coś się stanie nawykiem, no to już możemy dokładać kolejne rzeczy. Więc osoba, która mnie obsługiwała, po prostu nie miała jeszcze wyćwiczonego tego nawyku, była skupiona na tym, żeby to wszystko nabić po prostu dobrze i dlatego nie pomyślała, żeby zaproponować mi coś więcej. I tam później pod tym filmem chyba na TikToku e, ktoś z Maka skomentował, że u nich jest to standard i taka sytuacja nie powinna mieć miejsca. I ja odpowiedziałem, że jasne, że wiem, że mają to jak gdyby super ogarnięte i po prostu był to najzwyklejszy w świecie przypadek. I teraz pierwsza rzecz, którą ty możesz sobie wziąć z tej całej sytuacji, to jest po pierwsze to, że nowe osoby przechodzą pewnego rodzaju trening, uczą się wszystkiego, jest im pokazywane, co wszystko, gdzie co wszystko leży, w jaki sposób działają, jak się co nabija, menadżer jest do ich dyspozycji, pomaga im się wdrożyć ten system. Nie wiem, ile trwa w McDonaldzie, wiem, że na pewno jakiś okres czasu i że na tą plakietkę bez uczę się trzeba sobie zasłużyć. Więc fajnie by było, gdybyś ty u siebie też zaimplementował sobie taki system uczenia się nowych pracowników. Że oni muszą przejść pewną ścieżkę i wtedy masz pewność, że oni są na właściwym miejscu. I w tym systemie może być, musisz jakby nauczyć tych ludzi, co gdzie stoi, jakie są pozycje na poście i tak dalej, ale musisz też w nich wdrożyć ten system taki upsellingowy. Więc pierwsze, co musisz zapamiętać, to jest to, żeby mieć system wdrażania nowych pracowników. I ja zdaję sobie sprawę, że te takie formułki, które my kojarzymy głównie z takich linii telefonicznych, tak, że ktoś pracuje na słuchawce i ma tam całą ścieżkę rozmowy i ją klepie. To nie musi w ten sposób wyglądać, tak? Możesz mieć to inaczej ułożone, ale te ścieżki, przez które ta osoba sprzedająca prowadzi swojego klienta, no nie zostały wymyślone przez przypadek. I ogólnie chodzi o to, że na początku to jasne brzmi sztucznie i tak dalej, ale w momencie, w którym ta osoba zrobi to dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto razy, to ona już tą ścieżkę będzie znała na pamięć. I później pojawia się ta faza takiego luzu, kiedy może się skupić na innych rzeczach. I niestety nie są pracownicy w stanie dojść do tej fazy luzu, muszą się w tym wytrenować. I to nie musi być takie bardzo sztywne, ale musisz zadbać o to, żeby twoi pracownicy w jakiś określony sposób witali się z twoimi klientami, żeby proponowali im pewne rzeczy, no i musisz ich w tym wytrenować, ponieważ naszym życiem rządzą w osiemdziesięciu procentach nawyki. I przychodząc do jakiejś pracy, na pewno mamy jakieś nawyki z innych miejsc, albo nie mamy ich w ogóle i one nie są wytrenowane. Więc w tym nowym miejscu one muszą się wytrenować i dopiero później wejdzie ten luz. A te nawyki są właśnie po to, żeby pamiętać o podnoszeniu sprzedaży i żeby to podnoszenie sprzedaży działo się zawsze.
Kolejna rzecz, którą ma McDonald's, to jest to, że oni regularnie podnoszą swoje ceny. Jest nawet przyjęte to, że często wlicza się P K B danego kraju na, i inflację na poziomie ceny Big Maca, ponieważ oni niesamowicie o to dbają, tak? Analizują sobie tą inflację, cały czas są na bieżąco. Jeżeli sobie przypomnisz, ile kosztowało jedzenie w Macu dziesięć lat temu, a ile kosztuje teraz, to różnica jest ogromna. Nie wiem, czy nie drugie tyle. No teraz jedziesz, jeżeli zamówisz sobie zestaw Maestro, no to płacisz trzydzieści sześć złotych, tak? Bierzesz zestaw z makiem, płacisz dwadzieścia siedem, czyli tyle, co za lunch w normalnym lokalu. Więc to już nie robi się takie śmieciowe jedzenie na zasadzie, że to jest tanie, tylko oni zaczynają po prostu trzymać tą cenę i gonią. Więc jeżeli ty przespałeś ten moment i boisz się podnosić ceny, no to nie ma na co czekać. Musisz podnosić cenę, bo tak naprawdę to tylko tych gigantycznych graczy stać na to, żeby walczyć ceną. Cała reszta musi walczyć jakością swoich usług, jakością swoich procedur oraz jakością swojego staffu, szczególnie w gastro. No dobra, i cena Maka gdzieś tam się zmieniła, w sensie ona sobie urosła, ale zrobili sobie furtkę na to, żeby niektóre rzeczy kupić dalej taniej. I ostatnio złapałem się na tym, że w sumie ściągnąłem sobie aplikację tą McDonalda, żeby zobaczyć, co w niej jest w środku. I ta aplikacja jest ogólnie kozacką rzeczą, w sensie zbiera dane, do tego sobie zaraz dojdziemy. Ale jeżeli korzystasz z tej aplikacji, to masz niektóre rzeczy taniej. I dlaczego tak się dzieje? Po pierwsze dlatego, że dajesz im swoje dane, czyli mają dostęp do twojego maila i masę rzeczy, pewnie znając rozmiar tej korporacji, no to wiedzą o tobie wszystko. I wiedząc o tobie wszystko, są bardziej w stanie dopasować reklamy do ciebie. Mając twojego maila, to za pomocą Facebooka, TikToka, Instagrama, Google'a, YouTube'a i tak dalej, są w stanie dostarczyć ci reklamę dużo taniej. Dlatego są w stanie zaproponować ci taniej kanapki, bo na reklamę dla ciebie mogą wydać mniej pieniędzy. Lepiej cię poznają. I to jest rzecz, którą ja rekomenduję dosłownie wszystkim. Są aplikacje i programy bazy mailowej, gdzie możesz sobie sam zbierać maile, możesz pozyskiwać je naprawdę w darmowy sposób. Na przykład zrobić prostego newslettera, gdzie ktoś będzie dostawał, twój gość, klient, co tydzień twoje menu, co jest w danym lokalu.
Jeżeli serwujesz na przykład lunche, tak, no to ja pracując sobie w biurze, no to chciałbym dostać na początku tygodnia listę takiego menu na maila. Spojrzę sobie, co jest w poniedziałek, wtorek, środę. Jest to dla mnie przydatna informacja, a oni dzięki temu mają adres mój mailowy, dzięki czemu taniej będzie ich kosztowało wyświetlenie mi reklamy. I można to poprosić w restauracji o takiego maila, można zrobić sobie landing page, na którym sobie pozyskasz te maile. Są takie opcje na Facebooku, na Instagramie, jest tego masa. Wystarczy chcieć to wdrożyć, a koszty twojej reklamy będą dużo, dużo tańsze. Więc przede wszystkim możesz sobie zebrać właśnie to, zbierać maile i mieć taniej reklamę. Jest to niesamowicie ważna rzecz, a marketing mailowy jest jednym z najskuteczniejszych. No i wiesz, no nie jesteś zdany tylko na Facebooka, Instagrama, tak? Masz jeszcze maila i to jest super rozwiązanie, a te rzeczy są tanie, tak? No to te podstawowe pakiety kosztują gdzieś tam od dwustu złotych, więc naprawdę przy kosztach lokalu, no to są to śmieszne pieniądze, dwieście złotych miesięcznie, więc o czym tak naprawdę mówimy. I w samej aplikacji, powracając do niej, są jeszcze kolejne opcje, które też sprawiają, że ona jak gdyby działa dalej na korzyść Maca. To znaczy już poza tymi wszystkimi danymi, to jest tam też coś takiego jak grywalizacja. Grywalizacja, czyli zamienienie, wdrożenie mechanizmów gier w nasze życie codzienne, żeby po prostu zwiększać nasze zaangażowanie. I w Macu, w tej aplikacji możesz sobie zbierać punkty. Jeżeli zbierzesz ileś tam tych punktów, to wymienisz to sobie na jakąś kanapkę czy na coś tam. No jest to dokładnie to samo, co były te karteczki, się zbierało pieczątki, że tam ósma kawa gratis. To jest dokładnie ten sam temat i badania dowiodły, że po prostu grywalizacja jest skuteczna i ludzie chcą grać, motywacja wzrasta i tak naprawdę gry to jest jedyna taka gdzieś tam dziedzina, gdzie zawodnicy są w stanie przez osiemdziesiąt procent czasu przegrywać, dla tych dwudziestu procent, gdzie jest satysfakcja wygranej. Więc jest to bardzo potężny mechanizm, który możesz wdrożyć u siebie i powinieneś. No nie musi być to od razu aplikacja, która tam zbiera punkty, ale niech to będzie jakaś tam, za którymś razem dostaniesz coś gratis. Pozbieraj sobie te punkty. Przy czwartej wizycie, przy jakiejś wydanej kwocie dostajesz coś tam innego. To wszystko są gry. Kup, nie wiem, cztery z naszych, z naszego, cztery rzeczy z naszego menu i piąte dostaniesz gratis. Masa tego, pokombinuj, jest genialna książka Pawła Tkaczyka Grywalizacja, w której znajdziesz masę przykładów, jak to wdrożyć. No, jeżeli nie wiesz, zawsze możesz się odezwać do mnie, ja Ci pomogę wdrożyć takie mechanizmy, bo tym się też zajmuję. Ale powracając, taki mechanizm na pewno Ci się przyda i jest po prostu skuteczny. To Część osób może się też zastanawiać, czy jest to opłacalne, tak? No bo ta jedna kawa gratis na ileś tam. No ale to musisz pomyśleć o tym w sposób hurtowy, tak? Czy jeżeli ktoś kupi u ciebie siedem kaw, nie wiem, kawa to teraz kosztuje pewnie z piętnaście złotych, czyli mamy za sto pięć złotych, to czy jednej nie dasz mu gratis? No pewnie, że tak. No, kawa to jest jeden w ogóle z tańszych produktów, jeden, jeden z lepszych w ogóle, na których się dużo zarabia, więc jasne, że dasz. Możesz też pomyśleć, co dajesz za darmo, tak? Niech to będą takie rzeczy, które nie kosztują cię dużo. No opcji jest tutaj dużo, ja cię bardzo serdecznie zachęcam na pewno, żebyś zbierał maila i żebyś wdrożył mechanizm grywalizacji u siebie. Żeby jeszcze przekonać cię do zbierania danych, to taka ciekawostka, że jak gdyby to funkcjonuje już od bardzo dawna, gdzieś od pięćdziesięciu lat. W latach osiemdziesiątych w Stanach zaczęto po prostu zbierać od kupujących adresy i wysyłać im, i wysyłać im gazetki. Więc sprawdzano rachunki, łączono z adresami i na tej podstawie wiedziano, co ludzie kupują, tak, co mają razem w koszykach, gdzieś tam zarządzano tymi danymi. Stąd też pojawiło się pojęcie koszyków asymptotyjnych, w których po prostu zauważono, że pewne rzeczy, jak ludzie kupują na przykład makaron, to do tego często biorą sobie sos pomidorowy, bazylię i tak dalej. Więc zaczęto tak układać produkty, żeby były koło siebie. I są to techniki tak naprawdę, które już były pięćdziesiąt lat temu. I to nie jest nic jakiegoś takiego mega odkrywczego, tak, że zbiera się dane, patrzy kto się co, kto co kupuje, no i na to się wysyła mu promocję, żeby przyszedł, tak, a dodatkowo wciśnie mu się coś więcej. Wciśnie w cudzysłowie, tak, no bo to osoby tego potrzebują i tak kupują. A twoje zadanie polega na tym, żeby jak gdyby twój biznes funkcjonował dobrze, więc musisz sprzedawać więcej, żeby zarabiać, no to jest chyba proste, tutaj tego jakoś nie trzeba tłumaczyć. Generalnie jest to bardzo stara praktyka, zbieranie tych danych i moim zdaniem warto z niej korzystać. Kolejna rzecz, którą ma McDonald's, to jest to, że słucha swojego klienta i podąża za trendami. Zobacz, pojawiły się w McDonald's już dosyć dawno, tak? Ale są śniadania. I to się pojawiło stąd, że po prostu odkryli, że ich klienci mają taką potrzebę, tak, żeby rano nie był tylko cheeseburger i to takie regularne menu, tylko widzieli, że jest ruch rano, więc trzeba tym ludziom dać śniadania, tak, są wrapy z jajecznicą, tosty i nie wiem, kanapka z jakąś serkiem, z rzodkiewką. Nie, nie jadam w Macu zbyt często, więc nie kojarzę, może pojawiło się jeszcze coś nowego, ale generalnie jest takie menu śniadaniowe, które jest dopasowane do osób, które chcą tam jeść śniadania. Pojawiły się wege opcje. Niesamowite, na początku się wszyscy śmiali, ale cały czas to jest i cały czas sprzedają, ponieważ wiedzą, że jest jakaś grupa osób, która tego potrzebuje, więc oni to dostarczają i sprawdzają i testują, czy dane rzeczy się przyjmują.
Zobacz, ostatnio była jakaś taka rzecz, że śniadania w Macu były do jedenastej, później do dziesiątej trzydzieści. Sprawdzali, czy to się przyjmie. Nie zdało egzaminu, więc wrócili do poprzedniej godziny. I ty też musisz jak gdyby testować niektóre rozwiązania i po prostu trochę się w to bawić, tak? Potraktuj to jako pewnego rodzaju grę, będziesz miał tego, tego trochę większy dystans. Po prostu testujesz i sprawdzasz, co działa. <clears throat> Następna bardzo ważna rzecz to shadow guest i kontrola jakości. Shadow guest polega na tym, że po prostu odwiedza lokal tajemniczy klient i sprawdza, co wszy-, czy wszystko jest zgodne z manualem i ze skryptem. I to jest coś, co moim zdaniem jest konieczne, żebyś prowadził u siebie. Ja rekomenduję to wszystkim lokalom, z którymi współpracuję i zawsze nalegam mocno, żeby to wdrażać. Po pierwsze jest to mega tania rzecz, tak? No bo jak gdyby możesz poprosić znajomych albo kogoś, żeby wpadł i to sprawdził i stestował po prostu, czy dane rzeczy wychodzą tak, jak powinny i czy ci barmani przestrzegają tego skryptu i obsługa i tak dalej, bo tak naprawdę pieniądze, które oni wydają do ciebie, dopiero do ciebie wrócą, tak? Więc audyt w takiej formie to nie jest jakoś tam szczególnie drogą opcją, a daje ci bardzo dużo cennych informacji. No i musisz to robić i musisz to sprawdzać. I tutaj taki błąd, który pojawia się często, ponieważ robione są panel testy i bardzo często szefowie sprawdzają, jak dane rzeczy smakują, ale sprawdzają tego w warunkach takich mało bojowych. Po prostu przychodzą sobie do lokalu, wszystko jest zapowiedziane, dobra, to słuchajcie, w, za tydzień w poniedziałek zrobimy sobie panel test. No i tak naprawdę ten panel test gówno daje, bo ten szef kuchni, czy kto tam się tym zajmuje, czy szef baru przygotowuje te koktajle, żeby wyszły idealne i dopieszczone, poprawia je w nieskończoność. I tak na dobrą sprawę, no to nie dostajesz żadnej informacji zwrotnej, no bo skąd masz wiedzieć, że ten koktajl i te rzeczy będą tak samo wychodziły w tabace, tak? W tym, w boju, w tej walce, gdzie jest duży ruch. No, ty musisz sprawdzić, czy te rzeczy, które stworzyliście sobie, które kucharz wymyślił, czy barmani, a barmani teraz ogólnie jest trend taki, żeby wymyślać i tworzyć dużo własnych rzeczy. Są to bardzo często skomplikowane kreacje i pytanie, czy one w tym czasie dużego ruchu wychodzą takie same. Czy, czy wtedy właśnie jest zachowana ta jakość. I dzięki temu sprawdzisz sobie i procesy, i czy są w stanie dowieść ten smak. Więc jeżeli robisz panel test i robisz shadow guesty, to nie rób ich w godzinach, w których się nic nie dzieje, tylko zrób w godzinach, w których jest naprawdę ogień. Tam najlepiej zrobić jak gdyby i wtedy, i wtedy, wtedy będziesz miał porównanie. Jeżeli w obu wychodzi słabo, no to <laughs> jest spory problem. Ale jeżeli już robisz, no to rób wtedy, kiedy naprawdę dzieje się Dużo. No i idziemy jak gdyby sobie dalej, skoro już robisz takie testy, no to musisz mieć też jak gdyby procedury, checklisty na wszystko, tak? No bo skoro coś sprawdzasz, no to musisz tego wymagać, tak? Jeżeli chcesz na przykład wymagać podnoszenia sprzedaży, no to ci barmani muszą o tym wiedzieć, musi być to im powiedziane i musisz jak gdyby na odprawach, które mam nadzieję, że są codziennie, musisz ich o to cisnąć i jak gdyby wytrenować ich w tym, no bo oni nie są w tym wytrenowani. Jak gdyby podnoszenie sprzedaży to jest taka rzecz, z którą większość osób ma problem i nie potrafi tego robić. I tak naprawdę masa osób musi się w tym wyćwiczyć, żeby proponować coś więcej. Już nie chcę tutaj roz, roz, rozwijać tych tematów, skąd się coś takiego bierze, no bo to jest tak naprawdę <laughs> temat na kolejny cały długi odcinek, a mimo wszystko chciałem to trochę skrócić. Więc generalnie musisz wyćwiczyć swoich barmanów w tym, więc musisz mieć przygotowane jakieś procedury. Co gdzie stoi, to będzie wpływało na czas. Jeżeli wszystko stoi w tym samym miejscu, no tak ma Mac. Oni mają wszystko podpisane. To jest pojemnik na ketchup, to jest pojemnik na musztardę, tu leżą bułki, tu leżą kotlety, to jest jak gdyby fabryka. I u ciebie musi za barem czy na kuchni wyglądać to tak samo. Więc jeżeli chcesz zrobić taki szybki audyt, no to po prostu sprawdź i zobacz, czy to wszystko jest podpisane. A dobrze, żeby było podpisane, no bo wtedy jest e, łatwo to sprawdzić. Bo jeżeli to nie jest podpisane, to by się może wydawać, że to ładnie stoi, jest ułożone, a tak naprawdę może jest ułożone z dupy, tak? A nikt tego nie sprawdził, nie przetestował, tak? No nie wiem, spróbujmy ustawić teraz Pepsi Rum tutaj, a następny weekend tutaj, no i zobaczymy, czy się dłużej czekało. No i to jest taki powolny proces, ale trzeba tak sobie właśnie testować, sprawdzać, wybrać najlepsze ustawienie i się tego trzymać. Więc musisz sobie takie procedury, manualy, checklisty porobić na wszystko, a później się tym bawić, tak? I robić sobie różnego rodzaju próby. Dobra, teraz zmienię to, teraz zmienię to. Jeżeli chodzi o upselling, no to spróbuję sprzedawać to. No i ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć. Ale na pewno musisz mieć porobione manuale, musisz mieć porobione checklisty i tak dalej. Zobacz, w Macu zawsze w toalecie jest czysto. Idziesz i tam jest czysto posprzątane. Jest kartka, godzina i podpisuje się osoba, która to sprawdzała. Dzięki temu możesz w łatwy sposób to skontrolować, no bo jeżeli przyjdziesz i zobaczysz, że jest brudno i widzisz podpis, no to już wiesz, do kogo tutaj się przypierdolić. Dwa, no to ci ludzie też wtedy wiedzą, że oni muszą to zrobić. To nie jest tak, że tam zwalą sobie, a to Rafał zrobił, a Rafał nie zrobił, ja zrobiłem. No nie, no nie ma tak, jest podpisane, wszystko jasne i to tak wbrew pozorom bardzo ci ułatwi pracę i sprawi, że będzie wszystko szło łatwiej. Więc musisz podpisać sobie wszystko, porobić manuale, checklisty i tak dalej. To naprawdę dużo łatwiej, wtedy będziesz mógł wymagać.
Dobra, więc tak generalnie to e, chyba tyle, jeżeli chodzi o Maka. To jest tak oczywiście wszystko bardzo skrótowo i tak na szybko. Po prostu ostatnimi e, czasy byłem, odwiedziłem, więc stwierdziłem, że zrobię taki audyt. Myślę, że będę robił ich więcej. Podsumowując, no to tak naprawdę procedury i checklisty na wszystko, od wdrożenia pracownika, po tego, co, po to, co on mówi, jakiś system podnoszenia sprzedaży, manuale na każdą z pozycji, tak żeby trzymać jakość, żeby to zawsze wychodziło tak samo, coś do zbierania maila, procedury, skrypty na wszystko, tak żeby każdy wiedział, co ma mówić, jak się zachowuje w konkretnej sytuacji, wszystko z listami podpisane i tak dalej, jakiś element grywalizacji, który możesz wdrożyć, na pewno regularne audyty, czy to w formie shadow guestów, czy jakieś zaplanowane. I tak na dobrą sprawę w skrócie wydaje mi się, że to tyle, co możesz się dowiedzieć od Maka. Ja oczywiście zachęcam Cię do polubienia, skomentowania bądź subskrybowania tych treści, pomożesz mi się rozwijać. A niebawem będę wypuszczał kilka fajnych produktów, więc fajnie, żebyś wiedział, będą to produkty w naprawdę kozackich cenach, a, a jeśli w ogóle dołączysz do gdzieś tam bazy mailingowej, no to już w ogóle, no bo u mnie to też tak działa, że jeżeli mam twojego maila, no i nie muszę wydawać na reklamę taką ogólną, no to taniej jestem w stanie ci sprzedać rozwiązania typu szkolenie za trzysta czterysta złotych, a i możesz sobie przeszkolić cały staff, to są tak naprawdę śmieszne pieniądze, ale to nie o tym, do tego jeszcze tutaj wrócimy. Dzięki za dzisiaj, zostaw tutaj właśnie jakiegoś lajka, coś pozostaw po sobie, pomoże mi się dalej rozwijać. No a my widzimy się pewnie niebawem. Dzięki, dobrych utargów.